Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Morze Słów. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać książkę, która w sumie mnie zaskoczyła i chodzi mi o książkę Battle Royale. Zdecydowałam się przeczytać Battle Royale, ponieważ kiedy usłyszałam opis tej książki, to byłam bardzo zaintrygowana, bo sam koncept na nią wydał mi się niesamowicie ciekawy. Mamy tutaj do czynienia z historią, która opiera się na takich, można by powiedzieć, igrzyskach śmierci. Dlatego, że w pewnym takim dystopijnym świecie, w takim reżimie, w dyktaturze, co roku wybiera się klasę, trzecią klasę gimnazjalną z całego kraju, jedną losową, i uczniowie tej klasy będą musieli walczyć o śmierć, na śmierć i życie. I tylko jedna osoba z tych wszystkich osób, które biorą udział w tych takich, powiedzmy, igrzyskach, w tej walce, będzie jednym zwycięzcą, który po pierwsze jako jedyny przeżyje, po drugie dzięki temu, że wygra, będzie miał przez to państwo zapewnione jakieś takie warunki, nagrodę pieniężną, także w sumie ta osoba nie będzie musiała się więcej, powiedzmy, niczym w życiu przejmować, bo będzie miała życie ustawione. No i nasi główni bohaterowie, czyli ta klasa trzecia, która została wylosowana, to łącznie 42 osoby, młode osoby, które w pewnym momencie na początku książki zostają porwane z wycieczki szkolnej, właściwie z autobusu, który miał zabrać ich na wycieczkę szkolną, i budzą się w takim miejscu, które jest klasą szkolną, ale to nie jest ich szkoła, to jest taka szkoła na bezludnej wyspie, znaczy na wyspie, która nie była bezludną, ale została specjalnie przygotowana do tego, żeby ta walka między nimi się odbyła. No i oni dowiadują się, że po prostu będą walczyć o życie i że właśnie oni są uczestnikami tego programu w tym Battle Royale. I to nam, przynajmniej moim zdaniem, zarysowuje takie bardzo ciekawe tło do całej tej książki. I ta książka jest bardzo gruba, bo ona ma ponad 800 stron. Ja już ją kiedyś pokazywałam na jakimś book haulu, także mogliście widzieć, że faktycznie to jest tomiszcze ta książka. No i teraz właśnie, ja miałam kilka obaw związanych z tą książką. Pierwsza taka moja obawa była taka, że zupełnie zgubię się w tej mnogości bohaterów, no bo jednak mamy bohaterów takich, no w sumie głównych, 42 albo potencjalnie głównych bohaterów 42, co jest dużo. Szczególnie, że niektórzy mają bardzo podobne nazwiska albo bardzo podobne imiona. Ale na szczęście nie zgubiłam się i co było dla mnie w sumie też takim zaskoczeniem, bo po pierwsze bardzo pomaga taka lista uczestników całej tej walki i to z jednej strony jest fajne właśnie, żeby się nie zgubić, ale też wydaje mi się, że ta lista tworzy taki dodatkowy klimat tej książce, bo ona jest zawarta na jednej z pierwszych stron. I też ci bohaterowie są moim zdaniem bardzo ciekawi, dlatego że Nie każdy zachowa się w taki sam sposób w tej książce. I to jest coś, co sprawia, że ta książka mnie przynajmniej tak mocno wciągnęła, bo tutaj mogły być różne strategie, tak? No bo w momencie, w którym oni dowiadują się, że wszyscy najprawdopodobniej zginą albo będą musieli siebie zabijać, no to można mieć różne tutaj podejścia do tej sytuacji i obrać różne strategie. I właśnie ta książka bardzo szeroko opisuje to i mamy bardzo różne typy bohaterów, którzy bardzo różnie zadziałali w danym momencie. I jak możecie się domyślić, są tacy bohaterowie, którzy podejmą tą walkę i rzeczywiście będą jak lwy walczyli o to, o swoje życie i będą to oni takimi głównymi agresorami w tej całej grze. Będą osoby, które będą uciekać, będą osoby, które będą wolały walczyć same, będą osoby, które wejdą w jakieś sojusze. Tam też będą takie różne motywy, o których też nie chcę mówić, żeby Wam tutaj nie zdradzić całej tej fabuły, ale będą tam też takie ciekawe czasami właśnie połączenia lub starcia między tymi uczestnikami. To jest niesamowicie ciekawe, przynajmniej dla mnie. Czytanie o tym, jak te różne właśnie układy sił się ze sobą ścierały albo jak się tworzyły, no to to była jedna z najlepszych, zdecydowanie najlepszych gdzieś tam motywów w tej książce. I to jest też moim zdaniem ważne, dlatego że czasami motyw w ogóle takiej walki w książce czy w filmie to nie jest jakby nic nowego i w różnych kombinacjach takiego typu, powiedzmy, że jatki, takie, no to jest taka w sumie rzeź, jakby nie spojrzeć w tej książce, one się pojawiają. Ale czasami w różnych filmach szczególnie jest tak, że ten przelew krwi jest taki no, duży i jest też taki bezmyślny. W sensie to już w pewnym momencie się tak ogląda i przynajmniej ja mam coś takiego, że to jest takie, no dobra, no stało się, po prostu się stało i to jest takie głupie. A tutaj nie miałam wrażenia, że po prostu, że ten przelew krwi był taki głupi, że przez to, że były te właśnie sojusze, różne takie tam starcia między bohaterami, to nie miałam takiego poczucia, że czytam takie głupotki, tylko że to była taka, dla mnie to był taki rodzaj rozrywki, jakkolwiek to zabrzmi w kontekście tego, o czym to jest, ale przez to, jak bardzo ta książka wciąga, to jednocześnie dostarcza takiej dobrej rozrywki tym samym, bo też mocno trzyma w napięciu. Moim zdaniem autor miał fajny pomysł na to, jak działa ta cała walka, bo każdy z tych uczniów dostaje plecak, w którym ma mapę tej wyspy, na której się znajdują, ma też broń i to jest też niesamowicie ciekawe, że każdy ma inną broń i czasami ta broń wydawać mi się mogła, że jedni mają lepszą, a drudzy gorszą, bo Niektórzy mają na przykład broń palną, a niektórzy mają jakiś nóż, a jeszcze inni mają coś takiego absurdalnego typu widelec na przykład, albo jakieś takie tego typu rzeczy. No i też jest też tam fajnie pokazane, że niektórzy, którzy mają broń taką pozornie, taką super, to nie zawsze ta broń jest taka oczywista, że zapewni tej osobie wygraną. Też te zasady tej gry nie wykluczają tego, że można komuś jego broń lub tą wodę czy prowiant odebrać. Albo też na tej wyspie są poukrywane różne takie rzeczy, z których można skorzystać w różnych punktach. I to jest naprawdę takie intrygujące czytanie o tym. A druga rzecz, która też jest fajnie przemyślana jako mechanika gry, to to, że ta mapa jest po to, żeby uczestnicy wiedzieli, które fragmenty tej wyspy stopniowo są zakazane. Czyli że jeżeli oni tam zostaną, pomimo takiego komunikatu, że ten obszar zostaje wyjęty z gry, to po prostu oni automatycznie zginą, bo mają takie specjalne obroże, które po prostu sprawią, że oni wybuchną. No niestety tak to jest tam wymyślone. I oni muszą też brać to pod uwagę i stopniowo też ten mechanizm gry zmusza ich, żeby ten obszar się zmniejszał i żeby oni się do siebie coraz bardziej zbliżali. Więc tak, nie do końca się da tak zrobić, że oni przesiedzą całą grę w jednym miejscu, w sensie oni będą zmuszeni do tego, żeby ze sobą walczyć. Nie ma takiej opcji, że nie zrobią tego. Plus do tego, co też jest bardzo ciekawym moim zdaniem mechanizmem, to to, że codziennie po każdym tam, po upływie pewnego czasu musi przynajmniej jedna osoba zginąć, że jeżeli nie zginie nikt, to oni zginą wszyscy. Więc to też sprawia, że im ta pętla na szyi coraz bardziej się zaciska, bo wiedzą, że muszą to zrobić, jeżeli wszyscy chcą przetrwać, albo żeby chociaż ktoś z nich przetrwał. I co też udramatycznia całą tą ich sytuację, to to, że i to jest taki zabieg pisarski, który mi się bardzo podobał, to to, że na koniec każdego rozdziału mamy taki nawias, w którym jest napisane pozostało w grze tyle i tyle osób i widzimy, jak stopniowo ta liczba zaczyna spadać i to jest takie naprawdę momentami stresujące, szczególnie jeżeli nie wiemy, co się dzieje w danym momencie z naszym głównym bohaterem, no bo przez to, że jest mnogość tych perspektyw, to czasami mamy fragment, w którym jest opisane coś przez jednego, potem przez drugiego, potem przez trzeciego. I ta mnogość perspektyw i to, że cała historia nie jest opisana tylko z perspektywy jednej postaci, ale z wielu różnych, jest też o tyle ciekawa, że po pierwsze nie wiemy, kto ostatecznie jest tym takim głównym bohaterem, w sensie Ciężko jest przewidzieć, czy rzeczywiście ta osoba, która wydawać by się mogła, że przeżyje, czy ona faktycznie przeżyje. I to naprawdę jest moim zdaniem tutaj dobry zabieg ze strony autora. I po drugie, to też sprawia, że na przykład wiemy, dlaczego dana osoba to robi, dlaczego druga osoba to robi i jest fajnie pokazane, że coś bardzo źle wygląda, jeżeli patrzymy na to z boku. Czyli na przykład ktoś wchodzi w środek jakiejś sytuacji, na przykład widząc, że ktoś do kogoś celuje, albo że na przykład ktoś stoi przy jakimś ciele martwej osoby i z boku coś wygląda bardzo źle, ta sytuacja wygląda źle, a nie zawsze na przykład ta osoba zabiła tą drugą osobę i wiemy to z perspektywy tamtej osoby, ale też widzimy sytuację oczami tego innego bohatera i takiego typu starcia tam są opisane. To mi się bardzo podobało, bo to naprawdę sprawiało, że ta historia i ta narracja była jeszcze ciekawsza, jeszcze bardziej wartka i to też daje takie różne perspektywy na tą historię. W Battle Royale jest mnóstwo takich naprawdę dobrych scen walki. Jest mnóstwo też takich scen, gdzie zaczynamy czytać i po prostu jest takie ojej, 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 ojej. I jest pokazane też fajnie to, jak dosłownie w kilka sekund wszystko się nagle zmienia, bo coś po prostu wywołało lawinę różnych reakcji. I te sceny są naprawdę mocne, naprawdę dobre, naprawdę dobrze opisane, trzymające w napięciu, z dobrą dynamiką, które się świetnie czyta. To jest naprawdę świetnie napisana książka, jeżeli chodzi o to. I to mi się niesamowicie podobało, właśnie te sceny, te różne sceny bitew, te różne sceny właśnie takich wypadków też różnego rodzaju. Tak jak powiedziałam, moim zdaniem bohaterowie są fajnie nakreśleni, tak krótko, zwięźle i na temat, niekiedy poznajemy tło i ich motywację, to skąd oni pochodzą, ale to wystarcza, żebyśmy się, albo żebym ja ogólnie ich polubiła i im kibicowała lub nie. Podobają mi się też takie drobne intrygi, które tam się gdzieś tam pojawiają. Także naprawdę, jeżeli chodzi o wartkość akcji, to pomimo tej grubości książki, to naprawdę mi się ją świetnie czytało. Przy okazji premiery tej książki pojawiły się też takie głosy, że być może ta książka była pierwowzorem do Igrzysk Śmierci, które na pewno znacie, i są tacy ludzie, którzy twierdzą, że Suzanne Collins popełniła plagiat i ja się zupełnie, zupełnie z tym nie zgadzam. To są dwie, Igrzyska Śmierci i Battle Royale to są dwie zupełnie różne książki. Po pierwsze, różni się ich klimat i jednak Battle Royale to jest książka dla dorosłych, moim zdaniem. To nie jest książka, która jest dedykowana dla nastolatków. Jednak bohaterka Igrzysk Śmierci jest dość typowa dla swojego gatunku, jest taka bardzo charakterystyczna, jest to też narracja Pierwszoosobowa, tam też jest nacisk na tą walkę z tym reżimem, tak przynajmniej w późniejszych częściach ja to odbieram i też no, mechanika tego świata, który tam jest, jest inna i no nie wiem, ja w ogóle nie czuję, że to jest plagiat, zupełnie się z tym nie zgadzam. I to, że jest motyw walki o życie i motyw walki i ludzi, którzy się zabijają, automatycznie nie sprawia, że Suzanne Collins <laughs> popełniła plagiat. Zupełnie się z tym nie zgadzam i przecież takich motywów, gdzie właśnie mamy tego typu walkę, w literaturze jest więcej. Powiem więcej, jeżeli spojrzymy chociażby na samą fantastykę, to są pewne motywy, które się powtarzają, chociażby motyw wybrańca. Mam wrażenie, że co drugiej książce z gatunku fantastyka jest jakiś wybraniec, który ma uratować ten świat albo który ma jakąś misję, ale to nie sprawia, że te książki są automatycznie plagiatami. I tak samo tutaj, moim zdaniem, to są dwa zupełnie różne twory. Dajcie mi znać, czy w ogóle lubicie Igrzyska Śmierci, czy czytaliście. Ja pamiętam, że tą książkę czytałam bardzo dawno temu, poczytałam ją chyba 10 lat temu albo coś w tym stylu. I przez Battle Royale mam ochotę na taki mały reread, żeby sobie wrócić do tego właśnie, do tej książki i zobaczyć, jak będę ją po takim dłuższym czasie odbierać, bo pamiętam dużo, ale nie pamiętam szczegółów. Tak mam wrażenie, pamiętam takie ogólne moje wrażenia co do tej książki. I to jest też takie ciekawe, rozmawiałam przed nagraniem tego filmu z moimi znajomymi o tym motywie walki na śmierć i życie w takiego rodzaju jakichś, nie wiem, igrzyskach czy jakiegoś, powiedzmy, konkursu. I okazało się w sumie, tak wyniknęło z tej dyskusji, że zaskakująco dużo osób takiego typu motyw w literaturze, filmie czy w serialu lubi. I powiedzcie mi, czy Wy też lubicie, czy Wy też polecacie jakieś takie właśnie tego typu książki lub seriale. I właśnie ktoś mi polecił serial, który opiera się na bardzo podobnym motywie, czyli ludzie walczą ze sobą o jakąś wygraną. I to jest na Netflixie serial dostępny, jeżeli chcecie, możecie go obejrzeć. On się nazywa Squid Game. I to jest serial koreański, w którym główni bohaterowie albo bohaterowie tych właśnie igrzysk walczą o główną nagrodę, o nagrodę pieniężną. Tylko że problem jest taki, że wszyscy po drodze umierają w tego różnego rodzaju zadaniach, które tam na swojej drodze ten organizator tej gry im przygotował. I co jest ciekawe i co wyróżnia ten serial od Battle Royale czy od Igrzysk Śmierci, to to, że bohaterowie tej gry i bohaterowie tego serialu dobrowolnie tam są. W sensie oni na początku nie do końca wiedzą w 100%, co ich czeka, ale ich udział w tej grze jest dobrowolny. I co jest jeszcze ciekawsze, to to, że oni mają moment, w którym mogą wyjść. W sensie mogą powiedzieć: ok, nie gram dalej i daje się im taką możliwość. I tutaj też jest moim zdaniem bardzo ciekawym twistem przy tym motywie właśnie to, że czy to, żeby zobaczyć, czy ci ludzie się na to zdecydują, albo czy właśnie będą chcieli w tej grze pozostać. To tutaj myślę, że bardzo wyróżnia ten serial. Także mogę go Wam polecić. Ten serial bardzo mi się podobał. I coś, co w sumie też mi przyszło teraz do głowy, żeby powiedzieć, to to, że podoba mi się niesamowicie, że zarówno Battle Royale, jak i ten serial, o którym teraz wspomniałam, nie ma takiego amerykańskiego klimatu. I to jest takie bardzo odświeżające, bo wiecie na pewno, że amerykańskie kino jest bardzo specyficzne. Ono ma takie swoje motywy, które lubi i czasem jest takie sensacyjne, wiecie, wybuchy i w ogóle nie wiadomo co. A tutaj to jest bardzo azjatycki klimat i to jest moim zdaniem na plus. I ten klimat, który tworzy zarówno serial, jak i książka, jest bardzo inny i w tej inności mi się niesamowicie podoba. Dajcie mi znać, czy Wy lubicie w ogóle taki motyw, czy lubicie ten motyw igrzysk, walki na śmierć i życie, właśnie jedna osoba tylko przeżyje jakąś taką tego typu grę. To jest bardzo ciekawe, czy Wy też właśnie lubicie ten motyw i czy pamiętacie Igrzyska Śmierci, czy też tak jako, nie wiem, nastolatkowie na przykład się zaczytywaliście w książkach Suzanne Collins. A tymczasem to wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za to, że tu jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!